Podczas każdego treningu zazwyczaj interesują nas trzy parametry: dystans, tempo i tętno. Dziś jednak zajmiemy się tylko jednym z nich – tętnem, o którym opowie nam profesor Piotr Kułakowski.
Po samym osłuchiwaniu rytmu serca nie można się tak na 100% zorientować, czy to jest ktoś mocno ćwiczący, czy to jest ktoś, kto nic nie robi. To znaczy, jeżeli ten ktoś siedzi i ma tętno 90-100 na minutę, to prawie na pewno nie uprawia wyczynowo, nawet amatorsko, ale ostro sportu, bo jednak prawie wszyscy ci ludzie mają spoczynkowe tętno o wiele wolniejsze. Ale może usiąść starszy pan, czy też starsza pani, która nigdy w życiu nie biegała, ani nie wiosłowała, ani nie jeździła na nartach i będzie miała tętno 50 i to wcale nie będzie norma, tylko to będzie objaw choroby. Czyli jeżeli ktoś siedzi i ma tętno 100 na minutę, to pewnie nie biega, a nie skacze. Jeżeli ktoś siedzi i ma tętno 50 na minutę, to może biega, a może jest chory. To załóżmy, że jeżeli to jest, a ile ma lat?
No tak, niech będzie ten przedział 40-45.
Czyli jak to jest 40-45 i biega sobie 3 razy w tygodniu po 45 minut i nie jest otyły i nie ma innych przewlekłych chorób, to pewnie jak zanim zacznie biegać, to ma średnie tętno jak przeciętny człowiek około 70 w spoczynku czy 65. To nawet taki drobny trening może spowodować obniżenie spoczynkowego tętna do 55-57 na minutę, czyli to już jest ta różnica, która pokazuje, że człowiek się rusza, że zdrowo żyje i ma pewien stopień wytrenowania. To jest bardzo ważny parametr. Ja w ogóle tak na przykład nie biegam, bo ja bardziej jestem za takim naturalnym bieganiem, ale absolutnie jeżeli ktoś poważnie trenuje, to musi mieć pomiar tętna, dlatego że jest coś takiego jak tętno maksymalne, jak bieganie, jak jest próg tlenowy, który się przy pewnych wysiłkach przekracza. No i jest to tętno maksymalne. Jak biegniemy w jakimś biegu i ci, którzy mają takie przyrządy, to słychać, jak im pika w momencie, kiedy na przykład za szybko zaczyna bić serce, bo wiadomo, że wtedy być może wysiłek jest za duży i trzeba troszeczkę zwolnić. No to tętno maksymalne jest oczywiście inne u młodego człowieka, a inne u starszej osoby, także pomiar tętna jest bardzo istotny. Informuje o tym, jak obciążony jest układ krążenia, jak reaguje nasze serce i jeżeli ktoś chce poważnie trenować, poważnie biegać, to na pewno to jest ważny pomiar. To jest dosyć indywidualne. No generalnie jeżeli wiemy, że to jest zdrowy człowiek, no to może biec na tętnie 170, 180, aż nie będzie miał siły, no to będzie musiał zwolnić. Zupełnie co innego jest u kogoś, kto ma jakąś chorobę. No wtedy oczywiście, że nie powinien dochodzić do tak szybkiego tętna.